Siemanko, cześć, witam. Dziewiętnasty odcinek Tibijskiego Tygodnia, mamy poniedziałek i dzisiaj został dodany odcinek osiemnasty, który zbliża się do wartości sześciuset pięćdziesięciu łapek pod tamtym materiałem. To jest jeden z lepszych wyników ogólnie tej serii, więc jak na prawie czternaście godzin od publikacji, super wynik. Jeszcze będzie pewnie lepszy. Mam nadzieję, że tutaj też łapki będą się zgadzać. A my przechodzimy już do konkretów, jeżeli chodzi o serię, czyli po prawej stronie dałem taką rozpiskę, jakie mamy Lion Hammery, ile ich mamy i ile hajsu wydałem. I to jest łączny hajs na fuzję plus hajs wydany na te osiemnaście Lion Hammerów, tak? Bo trzeba pamiętać, że dwa Lion Hammery miałem tam skitrane x czasu temu w depo. No i właśnie one są teraz w użyciu, więc tak to wygląda i będę sobie to dodawać, zmieniać w czasie, jak będziemy coś tam sobie kombinować. Druga sprawa jest taka, która też tyczy się tak naprawdę tierowania, to to, że pod osiemnastym odcinkiem masa ludzi pisała, że nie opłaca się dawać drugiego kora na stratę tiera, bo przecież to jest tier zero. No tak, to jest tier zero i w przypadku, kiedy właśnie się nie uda tierowanie, to ten item może zostać zniszczony i ten core właśnie chroni, żeby on nie został zniszczony. Ja tych korów nie kupuję, sam sobie je zdobywam. To jest co jak co równowartość sześciuset albo tam siedmiuset K, więc y, wolę sobie dać tego kora niż stracić Lion Hammera, który jest warty dwa i pół K K. Tak jak było widać właśnie w e, tym osiemnastym odcinku, był moment, kiedy mi się nie udało zrobić fuzji, no ale był ten e, Stroke of Luck, chyba coś takiego, e, było napisane, że jednak mi ten item zostanie na tier zero, nie zostanie zniszczony. I to jest właśnie efekt tego użytego Exalted Core'a. To nie jest żaden inny tam dodatkowy bonus, tylko to jest właśnie to. No i wolę sobie to używać, tego Exalted Core'a, żeby czasem nie stracić Lion Hammera, bo po co potem szukać i martwić się po markecie, żeby zgarnąć te, tego jeszcze jednego Lion Hammera, który będzie potrzebny, skoro mogę jakoś przeciwdziałać temu zniszczeniu. Następna sprawa jest taka, że sprzedał się Arboreal Tom i już go mogę wywalić. Sprzedał się za siedemdziesiąt pięć K K, więc całkiem fajna sumka. No i sobie to zapisuję, czyli mamy dwieście siedemdziesiąt trzy i pół K K na zabawę w tierowanie. No i tyle, nic innego się więcej nie sprzedało. W dalszej kolejności mamy znowu hunta na Darklight Core, znowu pod bestiarkę, dwie godzinki w sześć osób. Widać, jakie były statystyki, kilka potrawek poleciało. Moje działki jeden przecinek dwa i taką wartość dopisuję, czyli mamy siedemdziesiąt cztery przecinek siedem.
I przechodzimy sprawnie do bossów. A bossy były następujące. Goshnar's Cruelty, który został zabity przed S S-em, by wykorzystać to, że jeszcze był boosted. Monster, Zelos, Timira, Trójca, Brain, Magma, wszystkie Grave'y, a Murcjon. Następne podejście do Murcjona, które niestety po raz trzeci zakończyło się failem. Ichgahal udało się, już jest piąty i prawdopodobnie jutrzejsze podejście już będzie na boss bonusie. A raczej na pewno będzie z mojej strony. E, Razagorn i Zamulosz. Dwa takie feru wbite, już Razagornik pięćdziesiąt osiem i Zamulosz, który dzisiaj w ogóle był boosted po S S-ie, też już pięćdziesiąt osiem, więc fajnie się to składa. E, resecik, collect all, ale przed tym... O! Wreszcie złoto. Lionax. Szkoda, że nie hammer, ale też git. Ile to kosztuje? Dwa. No i spoko. No właśnie, no właśnie, poszczęściło. Może to nie jest jakiś super ekstra złoto, no ale jednak złoto jest i złoto cieszy, tak? Ten kolorek. dwa K K, które też w ogóle dopiszę, mm, inaczej to musimy załatwić, bo trzeba to dodać do, chociaż to jest taki item, który on poleci za te dwa miliony, no. Bo to jest dwa sto. No to myślę, że to poleci za taką wartość, więc już nie trzeba, już nie kombinujmy, już nie kombinujmy, myślę, e, z tym, żeby dodawać ten item. W sumie Cobra Wand taki jest podobny. Też by się już przydało go pozbyć nawet za, a, za sprzedaż na szybko na baju. Mm, dobra, jak na razie dopiszę cztery sześć i zorientuję się później, jaka jest sytuacja, jak coś to się to poprawi. Czyli dziewiątka przecinek trzy. Pyk. I tyle. Mm, tak, na, na, na teraz tak kończymy e, poniedziałek, lecimy z wtorkiem. Wtorek i na sam początek hancik, który widać na ekranie. Prawie półtorej godzinki, Darklight Core, dalej bestiarka robiona, w sześć osób, na jednym tęcie w ogóle. E, z tego mojej działki jest osiemset ka, więc tą osiemsetkę sobie dopisuję, przez co mamy, aj mi się kliknęło, jeden i osiemdziesiąt, pyk. Dalej. Dalej mamy bossy i bossy były następujące. Trójca, Timira, Brain, Monster, Ichgahal. Ichgahal, który był ogólnie dzielony na cały teamek i z tego Ichgahala mojej działki wyszło dziewięćset ka. Co ciekawe, wydropiłem znowu ten sam fiolet co ostatnio.
I właśnie widzicie ten momencik w tym momencie z tego dropa. A dalej mamy Magmę, Cruelty, Shulgraxa, Ragiaza, Tarbaza, Ragiaza, który ogólnie był boosted i dzięki temu mam pięćdziesiąt dziewięć kili, więc niedługo koniec. Tak samo w sumie jak Shulgraxa, a Tarbazik ostatni z tych wszystkich feru pięćdziesiąt sześć na sześćdziesiąt. Więc y, resecik, collect all, ale przed tym nie, niestety nie. Złota nie było, za pięknie być też nie może, przecież jakby tak codziennie złoto było. No i co? Nic fioletowego, nic tutaj złotego nie ma. jeden cztery sobie dopisuję, czyli mamy odcinek dwa cztery, dwa osiem dwa przecinek cztery, o. Dalej, dalej polećmy sobie z tierowaniem i tak jak widzicie mam pięćdziesiąt sliverów uciułane, zbierane i dwieście dustu przygotowane. Robię sobie jednego sli-, e, kora, mam cztery, dwieście dustu, czyli dwa podejścia. Robimy tak, robimy jedyneczkę, jak się nie uda, robimy trójkę, <laughs> czterdzieści K K. No jak się uda, no to robimy drugą jedynkę. Zobaczymy. Daję dwa kory, to już wcześniej mówiłem dlaczego. I co? Lecimy. Jedyneczka. Oby się udało, bo nie chcę robić tej trójki. Udało się, dobra. Bez dodatków. No to za ciosem też polećmy sobie drugą, drugą jedynkę. Pyk. No i też się udało. I bez dodatków. No i dobra, mamy dwie jedynki w takim razie. No to środa. Środa bez hunta, totalnie tylko i wyłącznie bossy. Timirka, Trójca, finał Węg, Brain, Monster, ichgahal, który był ogólnie dzielony na team. Od razu po zabiciu zebraliśmy luta. Z tego mojej działki milion, czyli po prostu jeden K K sobie dodaję. Razagorn i finał Feru, a tako z bomby. Na advertisingu ktoś pisał i sobie poleciałem. Resecik, collect all. I mamy milion trzysta i co ciekawe mamy tym razem dwa fiolety, ponieważ wydropił Emerald Sword z właśnie finału Feru i wydropiłem Ring of Souls z finału Węg. Widzicie właśnie te dwa, dwa momenty i lecimy dalej. jeden trzy oczywiście sobie dodajemy, a za chwilę przechodzimy do tierowania, czyli cyk i siódemeczka, pyk. No i co? Lecimy z tierowaniem. Sytuacja jest następująca. Uciułałem sobie dzisiaj dwieście sliverów, mam dwieście dustów. Robię sobie cztery kory. No i oczywiście zapomniałem Lion Hammery wziąć. Zaraz wracam. No i już jestem z itemami i lecimy. Pierwsze podejście. Zobaczymy, co pójdzie. Jeżeli się uda, to zrobimy drugą jedynkę. Jeżeli się nie uda, no to zrobimy trójkę. Dodaję sobie kory.
I za ósemkę. Jedziemy. Fail. Fail i nie uratowałem itema. I wiecie, co to oznacza? <laughs> Że robimy trójkę. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale tak wydaje mi się, że ona nie wyjdzie. <laughs> Nie wiem. Nie wiem, ale... E, tak to i tak muszę to robić, i tak muszę to robić, tak? <laughs> Już było tak dobrze.
A już było dobrze, kurwa, już było dobrze!
Już było tak dobrze, no. I wyszło jak zawsze, no. Dupę, no. Jeszcze straciłem w ogóle tier, a idź. Aj. Co, trudno. No to mamy czwartek i na sam początek informacja, że sprzedał się Lion Aksik. Cena była zgodna z tym, co było w encyklopedii, dwa przecinek jeden z hakiem, więc nie ma tutaj problemu, żeby tutaj dodawać go do zestawienia innych przedmiotów na sprzedaż. I lecimy z huntem. Huncik na Darklight Core w piątkę na jednym tęcie. Wbita bestiarka, poszło wszystko do przodu i z tego hunta wyleciało jeden przecinek trzy, co daje równe, ładne dwa dwa dwa. Pyk. Dalej mamy bossy. Sprawnie lecimy dzisiaj. Monster, Brain, Timirka, Trójca, Ichgahal. Ichgahal właśnie, który był dzisiaj też łączony ze wszystkimi. I z tego wyszło jeden K K, czyli dopisujemy, mamy dwa dwa trzy. Do tego na koniec Zamulosz i Tarbas. Nic więcej dzisiaj nie było. Drugi dzień z rzędu skipnąłem magmę. Collect all. Pyk. I mamy czterysta K. Bez niespodzianek tak naprawdę. Ani złota, ani fioletu nawet. Mamy ten Eldritch Crystal, ale ten przedmiot tak naprawdę to już pięćdziesiąt K jest. Więc bez szału. trzysta możemy sobie dopisać, mamy przecinek trzy. I tyle. Ale w ten sposób czwartku nie zakończymy oczywiście. Uciąłem sobie sliverów na zrobienie dwóch korów, czyli klikam sobie raz, dwa, mam dwa kory. I lecimy bez tutaj przyczajki na jakieś jedyneczki, od razu cykamy na dwójkę, żeby powrócić do tamtego stanu, czyli mający dwie dwójki polecić na trójkę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Za dwadzieścia K K podejście. Kory. No i co? Niech się dzieje, co chce.
Poszło. Bez dodatku, ale się udało, więc fajnie. No i dwadzieścia K K poszło. Ale za to dwójka jest na miejscu. No to piątek. Piątek wygląda następująco, żeby znowu hunt, dwie godzinki na Darklight Core, pięć osób, jeden taint. Pod bestiarkę, już tam powoli niektórzy dobijają tą bestiarkę, mi jeszcze trochę brakuje. E, moje działki z tego hunta plus łączone od razu ichgahal, łącznie tutaj wszystko poleciało, e, to moje działki było dwa przecinek sześć i taką wartość dopisuję, czyli mamy pięć przecinek dziewięć. Osobiście mi z Ichgahala nic ciekawego nie, wyleci-, nie wyleciało, chociaż było jeden przecinek trzy K K samego hajsu, więc przyjemnie. To już możemy sobie wyrzucić z bossów. Timirka, Trójca, Monster, Brainstealer, Magma, Zelos, Finał Węg, właśnie ichgahal. Nic więcej, nic więcej nie było. Resecik, Collect All i mamy osiemset pięćdziesiąt cztery K, nic specjalnego. A nie, jest. Jest coś specjalnego. Jakby nie było, Tishu jest specjalne. Przypominam, to jest chyba dwieście czterdzieści K. Tak, dwieście czterdzieści K, jeden jedyny fiolet, żadnego złota. Coś to złoto znowu się obraziło. osiemset dopisuję, czyli mamy dwieście sześć przecinek siedem. I tyle. No i sprawnie przechodzimy do tierowania. Mamy jednego kora. Potrzebuję jeszcze jednego slivera, żeby mieć pięćdziesiątkę, więc dorabiam, robię drugiego kora. Mamy dwa kory. No i robimy nie byle jaki tier, bo znowu podejście do trójki, która się ostatnio nie udała. No i zobaczmy, czy się teraz uda. Jest. I jeszcze nie zjadło mi tych. Nie zjadło mi... A nie! Odnowiły się dusty. Odnowiły się dusty na maksa. Okej, dobra, to zbieram sobie na następne kory. Ale mamy trójkę. Mamy trójkę. Sobota, przedostatni dzień tego odcinka. Hunta żadnego, tylko i wyłącznie bossy. Trójca, Brain, Timira, Magma, Monster, wszystkie grave'y. Cruelty, który był od razu zbierany i dzielony na cały teamek. Z tego mojej działki jeden K K, więc od razu tą siódemkę sobie zbieram. Nic ciekawego tam nie wypadło. I Tarbazik. Tarbazik, co ciekawe, pięćdziesiąty ósmy. W przyszłym tygodniu taki plan, żeby wszystkie pozostałe feru zbić i to będzie już koniec feru bossów. Nic innego tam już nie będę miał do wbicia. Yy, I tyle. Mm, Resecior, collect all i mamy milion i to kurde równiutko.
Ale nic ciekawego tu nie wypadło tak naprawdę. Nie ma żadnego fioletu. Już widzicie, że są Lion Hammery przygotowane na tierowanie, czyli że to nie będzie koniec na tym. No ale nic tutaj innego nie było, więc y, żadnego złota, żadnego fioletu. Dopisuję ten po prostu milion i mamy sto sześćdziesiąt osiem. Tyle. A teraz tierowanie. No to tierowanie. Nie mamy innego wyboru jak zrobienie sobie jedynki. Ogólnie uciąłem sobie cztery Exalted Core'y, więc używamy sobie dwóch, robimy jedyneczkę osiem K K, zobaczymy co to da. Pyk. Fail. Next. Uratowało mi Lion Hammera. Już drugiego uratowało, więc zjadło mi tylko i aż osiem K K, ale za to nie muszę szukać następnego Liona. No i polećmy sobie z następnym, z następnym, następnym forge'owaniem tutaj fuzją. Też na jedynkę. Oby się udało. Też fail. <laughs> Nie wierzę w to. Ale chociaż macie przykład. To jest dobry przykład, że lepiej chyba dać tego drugiego kora, niż żeby mi teraz zjadło pięć K K, a tak to mi zjadło te jeden przecinek dwa powiedzmy, tak? Chociaż i tak sobie to sam zbierałem. Ale piękny to jest przykład. Nawet dobrze, że nawet to się stało. O, nawet tak <laughs> powiem, chociaż kurde szesnaście K K w łeb. No, ale nie, nie zjadło, nie zjadło, więc jest okej. Tyle. <laughs> Po sobocie, <laughs> po sobocie nie ma co dalej dodać. Więc yy, widzimy się jutro w niedzielę. Niedziela, ostatni dzień tego odcinka. Hunta brak, tylko bossy. Brain A B, który dzisiaj jest boosted. Zelos Timira, Trójca. Monster Magma, Finał Węg. Ichgahal, który był dzielony od razu na całość na team. Z tego wyszło jeden K K, czyli mamy sto pięćdziesiąt trzy przecinek siedem, co już zapisuję. No i tyle. Nic więcej nie było. Resecik, collect all na szybko i mamy siedemset pięćdziesiąt dziewięć K. Żadnego złota, żadnego fioletu. Taki to tydzień jest. siedemset sobie dopisuję, czyli mamy cztery i cztery. I tyle. Jeżeli wszystko dobrze policzyłem, to za ten tydzień mamy dziewięćdziesiąt pięć przecinek dziewięć K K. Wszystko oczywiście dzięki tej książce, która akurat się tutaj sprzedała. I dzięki temu ten tydzień plasuje się na trzecim miejscu. Ładnie. Ładnie, ładnie. Jakby mogło być inaczej, ten odcinek zakończymy tierowaniem. Lecimy na jedyneczkę. Jeden core, jeden core za osiem. Poszło. No dej coś. I dało. Ale bez dodatków. No to za ciosem. Drugi.
Też dał, ale bez dodatków. No ale dał. No to spoko. Kończymy ten odcinek. Dziewiętnasty odcinek, gdzie sporo było tierowania. Hajs wpadł, ale został spalony. Jak sami widzicie, za dużo tego hajsu już nie zostało. Przeżyłem kupno ringa, quivera, helmetu. Zacząłem to tierowanie i mnie niestety to tierowanie wykończy. Za dużo złota nie leci, więc potrzebna będzie przyspieszona sprzedaż luta. Chciałem uciułać sobie cały depozyt, piętnaście tysięcy miejsca zawalonego, żeby zrobić mega sprzedaż, ale niestety nie dam rady. Trzeba będzie to szybciej sprzedać. Aktualnie jest tam dziesięć tysięcy z hakiem zawalone miejsca, więc y, jakiś tam hajsik będzie i to całkiem fajny, przyjemny, który pozwoli mi zapewne dokończyć, taką mam nadzieję, to tierowanie. Mm, I co? Kiedy to będzie? Dokładnie nie wiem. Celuję początkowo, to nie jest jeszcze potwierdzone, dwudziestego dziewiątego lipca w sobotę jakoś tam pod wieczór się odpalić streamka i zrobić sprzedaż luta. Jak coś info będzie na Facebooku, albo na grupce, albo na społeczności na YouTubie, więc zostawcie suba, wpadajcie na grupkę, łapka tutaj też mile widziana. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Cześć, cześć. Dzięki za oglądanie. Na razie.